Tytuł wystawy to Nie ma nieudanej grafiki. Takie hasło, taka sentencja, która nam przekazuje informację o tym, że wszystko da się naprawić. Ja to przynajmniej tak rozumiem. Artysta, nie tylko artysta, bo to dotyczy, myślę, że szerszego aspektu, również życia po prostu. Sztuka przeplata się z życiem. Zawsze możemy wszystko naprawić. I tak naprawdę nie ma nieudanych historii, nie ma nieudanych wydarzeń, nie ma nieudanych jakichś takich naszych działań, ponieważ zawsze wcześniej czy później możemy to wszystko naprawić, co nam się wydawało, że się nie udało.
Chciałam właśnie tym tytułem pokazać, że nie powinniśmy się przejmować czymś, że nam się coś nie uda, coś się zepsuje. Tutaj nawet są prace, które dosłownie zostały podarte i wykorzystałam je do stworzenia czegoś nowego, ponieważ no, żadna nie ma złej odbitki, po prostu jest inna i każda jest niepowtarzalna. I właśnie tym się kieruję, że każda jest jakby wyjątkowa i patrzę na każdą jak na swoje dziecko tak naprawdę. Jest ich 29 na całej wystawie i każda dla mnie jest wyjątkowa.
To są równocześnie no, takie dziwne twory, takie dziwne dzieciaki, które są i obrazem, ponieważ każdy z nich jest, to ma swoją indywidualność, osobowość, tak jak dzieci. I niektóre są niesforne, niektóre pewnie sprawiały Kamili trudności, dlatego tak nazywa je, ale to jest wspaniałe, bo ona jednak panuje nad tym wszystkim. Tu nie widzę takich puszczonych obrazów czy grafik. To jest wszystko gdzieś tam poprzez jej świadomość sztuki, poprzez jej wyobraźnię i wrażliwość przefiltrowane i okiełznane.
Z początku nie byliśmy nawet tak do końca, szczerze mówię, przekonani, ale chcieliśmy jej pomóc. I po prostu myślę, że to było no, bardzo dobry strzał, także powiem w dziesiątkę, dlatego że prace Kamili są niezwykłe. Prace Kamili mają wiele po prostu takiej energii młodzieńczej w sobie, którą chcieliśmy też po prostu wyeksponować. Jak zobaczyliśmy całą tą wystawę, okazało się, że to jest niesamowicie zdolna dziewczyna, że ta skromność, którą ona miała w pierwszym kontakcie z nami, w pracach nie widać tego. Ona jest energiczna, ona wie, czego chce, wie, do czego dąży.
Tak naprawdę malarstwo było moim pierwszym jakby przyjacielem właśnie w sztuce. Tak, i połączyłam i jestem zadowolona w sumie, <laughs> że dało radę i to się nie gryzie, to fajnie współgra ze sobą. Malarstwo takie zwykłe i grafika warsztatowa tak ze sobą współgrają jako takie dziedziny sztuki pięknych. Także się cieszę, że mogą się połączyć. Może jeszcze z fotografią coś połączę i będzie cała moja, wszystkie moje pasje <laughs> połączę w jedno.
Ja jestem strasznie dumna z Kamili. Bardzo to cieszy, że tak się bardzo potrafią rozwijać, że mimo jakichś przeciwności, bo i one się zdarzały. Pamiętajmy, że Kamila zaczynała w okresie pandemii, to był strasznie trudny czas na studiowanie, na rozwijanie się, a jednak większość po prostu przebrnęła przez to. Wspaniale się rozwinęli, są już na pierwszym roku studiów magisterskich. I muszę powiedzieć, że najwspanialszą też rzeczą w tym wszystkim jest to, że oni wszyscy się przyjaźnią, nasi studenci. Jest po prostu znakomita atmosfera w naszym instytucie.